Hej, cześć, siemanko, jestem R T A, a w dzisiejszym odcinku będziemy robić świąteczne pierniczki. Intro teraz.
Ogólnie teraz robimy to ciasto. Będzie trzeba je zaraz uformować w dwie kulki i wsadzić na piętnaście minut do zamrażarki. Tak więc ja teraz formuję kulki i widzimy się za chwilę. Tak więc my, jak widzicie, uformowaliśmy już dwie kulki. Tak więc za chwilę dajemy je do zamrażarki na piętnaście minut, tak jak mówiłem. I niedługo będziemy wykrajać z nich pierniczki. Dobra, tak więc teraz w międzyczasie, gdy ciasto nam zamarza w zamrażarniku, to zrobimy sobie lukier. I lukier robimy tak, że dajemy cukier puder. No, dajemy tak mniej więcej tyle cukru, pudru. I teraz po prostu wlewamy do niego cytrynę. Tej cytryny nie może być tak zbyt dużo, ale zbyt mało oczywiście też nie może być. Dobra, zobaczmy, teraz wymieszajmy. O, jak widzicie, w taki oto sposób wyszedł nam bardzo ładny lukier, który jest naprawdę bardzo smaczny. Można do niego również dodać barwnik. My to zrobimy. Więc mamy już tutaj przygotowane ciasto. Teraz będziemy je rozwałkowywać na około trzy milimetry. Tak więc rozwałkujemy i zaraz się widzimy. No, tak więc ja teraz wycinam już, jak widzicie, nasze pierniczki. Odkładam je tutaj na, y, na papier do pieczenia. Mamy różne wzorki, więc będzie fajnie. No, a my się widzimy za chwilę, jak będziemy wkładać je do piekarnika.
Już jedne pierniczki wyciągnęliśmy, prezentują się tak.
Dobra, mamy tutaj nasze pierniczki. Teraz zabieramy się za ozdabianie ich i za chwilę zobaczycie, jak nam poszło i efekt końcowy zobaczycie. Tak więc tutaj, jak możecie zauważyć, mamy nasze ozdobione już pierniczki. Według mnie wyszły one naprawdę fajnie, mi się podobają. A wy możecie napisać w komentarzach, jak wy uważacie.
Jak wam się podobało, to piszcie komentarze, lajkujcie, subskrybujcie, oglądajcie nasze poprzednie odcinki. No a my się widzimy w następnych odcinkach.